Porozmawiajmy dzisiaj na temat terapii. Czym jest terapia? Kochani, przede wszystkim terapia jest to proces zmiany, więc zanim podejmiesz się terapii, zastanów się, czy jesteś gotowy, gotowa na zmianę. Dlatego, że terapia nie polega na tym, że idziesz na 2-3 sesje albo raz w miesiącu i powiedzmy chodzisz raz w miesiącu przez 12 miesięcy. I możesz powiedzieć, chodziłem na terapię przez rok czasu. Ale równie dobrze osoba, która chodzi raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu przez rok czasu, też powie, że była w terapii przez rok czasu. Powiedzmy, dzisiaj masz 40 lat, 35 lat i w ciągu 50 minut próbujesz zrozumieć siebie, zaglądnąć w głąb siebie, zobaczyć, co tam się kryje, zobaczyć, kim jesteś, co masz do wygojenia, które ze swoich zachowań już ci nie służą, które twoje przekonania, które masz, ci nie służą. Kochani, terapia jest to proces zmiany, ale w dużej mierze pracujemy z twoją nieświadomością. Mnóstwo rzeczy wychodzi i na to potrzeba czasu. Jeśli przychodzisz i po <laughs> 6 sesjach powiesz, nie, to nie działa, to może tu jest czas zastanowić się, jak bardzo jestem gotowy na zaangażowanie się w swój własny proces. Jak bardzo jestem gotowy na zmiany. Jak bardzo chcę tych zmian. Bo nie okłamujmy się, terapia, żeby przyjść na terapię, trzeba mieć odwagę. Trzeba mieć odwagę, żeby spojrzeć w głąb siebie i poznać to, co jest niewygodne, to, co jest trudne, to, co jest gdzieś tam zakopane, bo jest to niewygodne. Bardzo łatwo jest zgnieść, gdzieś tam zepchać na sam dół emocje, wydarzenia, przekonania, których nie lubimy, które nie są wygodne dla nas, nie podobają nam się, więc je ściągamy na dół. Ale życie z takim ciągłym pchaniem rzeczy w dół, udawaniem, uciekaniem, takie życie jest bardzo trudne. Z drugiej strony masz kolejny wybór.
Usiąść, zagłębić się w siebie, zauważyć to, co jest niewygodne, zauważyć to, co boli, zauważyć to, co nie działa, zauważyć to, co może się nawet wstydzimy. Ale mimo to nie uciekać od tego, po prostu zauważyć. I w tym momencie dzieje się w pewnym sensie magia, bo zaczynasz łączyć się sam ze sobą, przestajesz wstydzić się siebie, zaczynasz nabierać pewności siebie. I jest to proces, tak jak powiedziałam, jest to proces zmiany, więc na początku taki proces jest trudny. Jest, ale on musi być trudny. Ale jest to tylko, nazwijmy to chwilą. A życie po takim procesie jest naprawdę łatwe. Jest to naprawdę wspaniałe życie. Więc wybór należy do ciebie. Szybko, ale trudno? Czy jednak się trochę napracujesz, ale później będziesz miał tego efekt. Będziesz miała tego efekt.